Na temat problemu tożsamości płciowej i homoseksualizmu porozmawiam z doradcą życia rodzinnego, panią doktor Agnieszką Katarzyńską. Jak to jest? Rodzimy się jako czysta karta i jesteśmy formowani do bycia dziewczyną i chłopakiem? Czy to jest od razu ustalone i nie mamy na to wpływu?
No, płeć jest kategorią biologiczną i potwierdzają to współczesne badania naukowe zarówno z biologii, z embriologii, z genetyki, z psychologii, ale też z filozofii. Jakby tutaj nie mamy co z tym dyskutować i z biologicznego punktu widzenia każdy z nas rodzi się już jako mężczyzna lub jako kobieta. Mamy określoną płeć od samego początku. Co więcej, nawet ta płeć już jest ustalona w momencie poczęcia. Każda komórka organizmu ma już tę płeć w sobie zapisaną. Więc ogólnie w naukach biologicznych płeć organizmu się określa poprzez przystosowanie tego organizmu do rozmnażania. Czyli w zależności od tego, jak organizm się rozmnaża, jest uznawany za organizm żeński bądź męski w tym wypadku, jeżeli chodzi o rozmnażanie płciowe. Natomiast w związku z tym moglibyśmy powiedzieć, że no, płeć jest czymś naturalnym, czymś biologicznym, po co więc w ogóle się tym zajmować? No właśnie, no i tutaj pojawia się pewien problem, bo człowiek ma naturę troszkę inaczej niż inne istoty. My oprócz tego, że mamy przejawy życia biologicznego, to u nas te przejawy życia biologicznego są też przejawami życia osobowego. W związku z tym w takim rozumieniu możemy powiedzieć, że w człowieku no, nie ma nic tak w pełni do końca naturalnego, bo człowiek ma w sobie kulturę. Czyli musimy tak samo podejść do płciowości, że naturalnie każdy z nas ma płeć, rodzi się jako mężczyzna lub jako kobieta, ale tę płeć trzeba wychować, czyli płciowość wymaga wychowania. I tak jest też z innymi przejawami życia, jak zjedzenie czy jak wydalanie. Przykładowo, na przykład Jeżeli mamy małe dziecko, to uczymy je siadania na nocnik, potem chodzenia do toalety, mycia rączek, zamykania drzwi, mimo że wydalanie przecież jest czymś naturalnym. Ale my musimy obostrzyć to pewnymi takimi obwarowaniami kulturowymi. Podobnie jest z jedzeniem. Też jak wiemy, odżywianie jest czymś, co jest jednym z kryteriów uznania czegoś w ogóle za organizm żywy. Natomiast my tworzymy z tego pewną kulturę, nie? Albo nawet czasami celebrację. Mamy, nie wiem, uczty weselne, mamy kolację wigilijną, więc jedzenie, mimo że jest czymś naturalnym, jest dla nas też przejawem pewnej kultury. I podobnie właśnie jest z płcią. Więc w tym znaczeniu płciowość jest czymś naturalnym, ale wymagającym wychowania. I społeczeństwo właśnie musi nadać jej pewne normy. I u człowieka każda taka naturalna czynność staje się częścią kultury i dlatego wymaga wychowania.
A co jeżeli ktoś nie utożsamia się ze swoją płcią, na przykład żyje w ciele mężczyzna, czuje się kobietą lub na odwrót?
Wtedy mówimy o tak zwanej dysforii płciowej. W ogóle dysforie to są takie pewne zaburzenia, które są związane z jakimś głębokim dyskomfortem związanym właśnie z własnym ciałem. I to jest takie błędne przekonanie co do stanu swojego ciała. Może to być na przykład anoreksja, nie? Kiedy ja jestem błędnie przekonana o tym, że jestem za gruba. Są osoby, które mają błędne przekonanie o tym, że są niepełnosprawne. Cały czas sądzą, że są niepełnosprawne, mimo że ich ciała są w pełni zdrowe. I to właśnie są dysforie. Jeżeli chodzi o dysforię płciową, to właśnie to błędne przekonanie dotyczy tego, jaka jest moja płeć, że moje ciało nie odpowiada temu, kim się czuję. Stąd też jakby takie błędne przekonanie ze stanem faktycznym no, powoduje taki duży dyskomfort psychiczny. I tak naprawdę dysforia płciowa może wystąpić u każdego, to niezależnie od wieku, w każdym momencie może się pojawić. To jest takie doświadczenie trudności z akceptacją właśnie własnego ciała i to może wywołać silne niepokoje, jakieś przygnębienie, frustrację. No może być też to przyczyną różnych takich problemów natury psychicznej.
Skąd mogą brać się problemy tożsamości płciowej?
Znaczy zaburzenia płciowe występują mniej więcej raz na około 5000 urodzeń i one najczęściej przybierają postać takich różnych nieprawidłowości w obrębie narządów rozrodczych. Natomiast to wynika z defektów chromosomalnych, genetycznych, hormonalnych i to nie znaczy, że powstają wtedy jakieś osoby innej płci, kolejnej płci, że rodzi się człowiek, który nie jest ani mężczyzną, ani kobietą, tylko nie wiem, mieszanką tych dwóch, bądź też jeszcze inną płcią. Jest to zawsze kobieta z jakimiś nieprawidłowościami w procesie rozwoju, bądź mężczyzna z jakimiś nieprawidłowościami w procesie rozwoju. I tutaj jakby środowisko medyczne jest zgodne, nie mamy tutaj wątpliwości. Natomiast przyczynami mogą być różne mutacje genetyczne, mogą być hormony, wpływ właśnie hormonów, jakieś inne czynniki Mogą też być związane z problemami natury psychospołecznej. Na przykład ktoś doświadczył jakichś traumatycznych wydarzeń, nie wiem, molestowania, znęcania się, czasami wyśmiewania przez dorosłych jego ciała w dzieciństwie. I to też może powodować u niego wystąpienie takiej dysforii. Czasami też zaburzenia w takich relacjach z najbliższymi mogą być przyczyną pojawienia się dysforii. I może to być też kombinacja różnych tych czynników w różnym natężeniu. Zresztą też nie wszystko jeszcze wiadomo, nauka nie zna wszystkich możliwych przyczyn, skąd taka dysforia może się brać i też myślę, że wiele tutaj jest do zbadania i do odkrycia jeszcze.
Co wówczas robić? Czy operacja zmiany płci jest dobrym rozwiązaniem?
W środowisku amerykańskim jest taka tendencja, żeby jak tylko pojawi się jakiekolwiek właśnie zaburzenie płci, to żeby od razu kierować taki przypadek, nawet u małych dzieci, na właśnie zmianę płci. Tak się to nazywa, chociaż my wiemy, że nie da się w pełni zmienić płci w tym znaczeniu biologicznym, o którym mówiliśmy, bo płeć jest zapisana w każdej komórce. My nie zmienimy zapisu genetycznego w każdej komórce, ale oczywiście chodzi o pewne kosmetyczne, czy nawet dokonanie pewnych chirurgicznych zmian w ciele. I taka zmiana płci ma być pewnym lekarstwem na to, żeby ta osoba poczuła się ze swoim ciałem dobrze. I czasami rozpoczyna się ją już od wieku wczesnodziecięcego, chociażby poprzez blokowanie hormonalne zmian, które w czasie dojrzewania dzieją się w organizmie, no po to, żeby potem umożliwić ewentualnie dalsze kroki w kierunku tej, tak jak mówię, w cudzysłowie, zmiany płci. Tymczasem okazuje się, że od 80 do nawet 95% dzieci, u których pojawił się taki problem dysforii płciowej, samoczynnie z niego wyrasta. O ile oczywiście wcześniej nie rozpoczniemy już jakichś kroków w celu utwierdzania ich w tym błędnym przekonaniu, że ta płeć jest inna niż w rzeczywistości, bo wtedy oczywiście niekoniecznie to do tego wyrośnięcia z problemu dojdzie. Natomiast istnieją takie ośrodki, gdzie skutecznie pomaga się osobom z dysforią płciową poprzez psychoterapię, właśnie poprzez naprowadzanie tych ich przekonań tych osób na właściwe tory, czyli zmianę przekonań, a nie zmianę ciała. Bo tranzycja, czyli właśnie ta operacja, procedura zmiany płci, no nie jest rzeczywistym rozwiązaniem problemu, bo my nie jesteśmy w stanie ciała nigdy zmienić w pełni z kobiecego na męskie i na odwrót. Mówią też o tym wprost osoby, które przeszły detranzycję, to znaczy takie, które najpierw zmieniły płeć, a potem zdecydowały się wrócić do swojej pierwotnej płci, ponieważ zauważyły, że to nic im nie dało, że to nie rozwiązało ich problemu, nie dało im szczęścia, nie dało im tego komfortu, na który liczyły. I to jest też ciekawe, że w przypadku dysforii płciowej postępuje się tutaj inaczej niż w przypadku innych dysforii. No, wyobraźmy sobie, że ktoś anoreksję będzie leczył w ten sposób, że zamiast leczyć to błędne przekonanie osoby, która jest już przeraźliwie chuda, bo cały czas się odchudza, mimo że przecież nie jest gruba, nie?
Zamiast leczyć to błędne przekonanie, na przykład przeprowadzałby u niej operację zmniejszenia żołądka, żeby jakby utwierdzić ją w tym przekonaniu, żeby poczuła się z tym lepiej. No nie robimy tak, prawda? Podobnie jak nie robimy tak z osobą, która jest przekonana o tym, że jest niepełnosprawna. No nie odcinamy jej ręki, żeby faktycznie stała się niepełnosprawna, żeby to przekonanie było słuszne ze stanem faktycznym, tylko leczymy jej błędne przekonanie, prawda? To byłoby po prostu okaleczanie zdrowego organizmu. Tutaj akurat w dysforii płciowej z jakichś względów, ciężko jest powiedzieć jakich, inaczej się postępuje. Chcemy utwierdzić osobę z tym błędnym przekonaniem w tym przekonaniu, zamiast pomóc jej to przekonanie zmienić. I właśnie ta tranzycja jest takim utwierdzaniem w błędnym przekonaniu, natomiast często ona nie przynosi spodziewanego efektu.
A co z orientacją płciową? Czy ludzie muszą funkcjonować jako organizmy heteroseksualne, czy to nie jest tylko jakieś ustalenie kulturowe?
Kultura wychowuje płciowość, ale to nie znaczy, że ją tworzy albo że ma prawo o niej decydować. Ta płeć, jak już mówiliśmy, po prostu jest. I w naturze człowieka jest właśnie też taka relacyjność, to, że między kobietą i mężczyzną zachodzi pewna komplementarność. To jest coś dla nas kluczowego. Homoseksualizm natomiast jest nie tyle problemem z seksualnością, co problemem z pewną identyfikacją płciową. Czyli w homoseksualizmie nie chodzi o seks, tylko chodzi o poczucie własnego ja, o pewne relacje, o jakieś budowanie i utrzymanie intymności, o to, żeby mieć prawidłowy obraz siebie. I to właśnie wiąże się czasami z poczuciem takiej wewnętrznej pustki. I właśnie tę pustkę, z poczuciem takiej, tą pustkę takie osoby próbują w jakiś sposób wypełnić jakimiś homoseksualnymi impulsami czy zachowaniami. I dlaczego? No właśnie dlatego, że ta relacja homoseksualna nie może zapewnić tego, co wynika z komplementarności płci, czyli z tego, że no musi się spotkać mężczyzna i kobieta, żeby doszło do tej wymiany właśnie na tym poziomie głębokim, takiej intymności, prawdziwej bliskości. I człowiek przez ten swój wybór nie może zaprzeczać ludzkiej naturze, czyli nie może zaprzeczać biologii, nie? Temu, że po prostu my potrzebujemy spotkania z osobą płci przeciwnej. Nie chodzi tutaj o tą płaszczyznę seksualną, ale właśnie o tą płaszczyznę taką całego człowieka, nie? Duchową, psychiczną, cielesną oczywiście również.
Mówimy, że człowiek z natury jest heteroseksualny, a przecież tyle osób czuje pociąg do tej samej płci. Jaki to może być odsetek?
W latach 50. Ubiegłego wieku ogłoszono taki słynny raport Kinseya, bardzo szeroko okrojone badania nad seksualnością ludzką. I z tegoż raportu wynikało, że 10% populacji to osoby mające skłonności homoseksualne. Jak się później okazało, te dane nie są wiarygodne, były mocno zmanipulowane. Zresztą sam autor tego raportu był czynnym homoseksualistą i prawdopodobnie miał na celu też zawyżenie tych danych po to, żeby pokazać, że w zasadzie związki homoseksualne są taką samą normą jak heteroseksualne, że tutaj nie ma żadnej różnicy.
Natomiast ten mit o 10% do tej pory funkcjonuje w społeczeństwie, jest często powtarzany, nawet czasami w naukowych czasopismach, właśnie na podstawie tego badania, które już od 70 lat gdzieś tam istnieje. Tak naprawdę nauka mówi teraz o około 1,2 do 2% osób, u których te problemy homoseksualne mogą się pojawiać.
Skoro homoseksualizm nie jest zgodny z naturą, to co może zrobić osoba odczuwająca takie skłonności?
Przede wszystkim ćwiczyć się w wytrwałości, budować w sobie taką cnotę wytrwałości, nie ulegać tym skłonnościom. To, że skłonności się pojawiają, to nie jest nic złego, bo to jest coś, co przychodzi z zewnątrz. To nie jest tak, że ktoś ma grzech, bo jest homoseksualistą, to że robi coś złego, bo ma skłonności homoseksualne. Ważne jest, żeby tym skłonnościom po prostu nie ulegać, nie podążać za nimi. Tak naprawdę to, że u mnie pojawiają się takie skłonności homoseksualne, nie powoduje tego, że nie wiem, jestem jakiś inny, jestem gorszy, jestem gdzieś wykluczony. Natomiast oznacza to, że taka osoba powinna poszukać pomocy. Czasami to jest możliwa psychoterapia, czasami chodzi o to, żeby po prostu znalazła odpowiednią wspólnotę, żeby potrafiła po prostu, mając ten pewien krzyż czy pewne trudności właśnie w życiu dodatkowe, nie, związane z tym, że pojawiają się u niej takie skłonności, po prostu z nimi żyć, czyli nie ulegać im, nie? Radzić sobie. I jeżeli te skłonności są czymś trwałym, bo często jest też tak, że skłonności homoseksualne są czasowe, to często się pojawia w wieku dojrzewania, w wieku nastoletnim. Ktoś wtedy, nie wiem, twierdzi, że na pewno właśnie jest osobą homoseksualną. Natomiast to są często takie przejściowe, naturalne zresztą fazy w rozwoju człowieka. Natomiast jeżeli one już mają charakter trwały, no to wtedy właśnie warto takiej pomocy, takiego wsparcia poszukać. Istnieją takie placówki też, które podejmują się psychoterapii osób homoseksualnych, tak zwanej terapii reparatywnej, z powodzeniem zresztą. Tu w Niemczech dość dużo właśnie się o tym mówi, jest dość silna placówka, która się tym zajmuje i właśnie jest to też pewne rozwiązanie. Natomiast dla nas istotne jest to, żeby starać się budować tę cnotę wytrwałości. No tak samo, jeżeli ktoś, nie wiem, żyje w małżeństwie, czy jest księdzem i wie, że nie może wejść w związek z kimś innym, nie? Może się pojawić zakochanie, które jest od niego niezależne, prawda? I to nie jest nic złego, ale jeżeli ja pójdę za tym zakochaniem, wejdę w ten romans, to w tym momencie już podejmuję złą decyzję, prawda? I tak samo jest z homoseksualizmem. Ja mogę mieć skłonności, które są z zewnątrz. To jest trudne, bo one są we mnie i to jest coś, co wydaje mi się naturalne, a z czym ja muszę walczyć. Ale dopóki ja za nimi nie pójdę, to one w żaden sposób mnie nie określają, nie czynią ze mnie nikogo innego gorszego czy w jakiś sposób złego.
Jaki jest stosunek Kościoła do osób homoseksualnych?
No, Kościół, tak jak już mówiłam, jasno odróżnia skłonności homoseksualne, no, które są niezależne od człowieka, po prostu są czymś z zewnątrz, od zachowania, czyli od czynów homoseksualnych, no, które już są pewną decyzją. Podejmuję je, ponieważ moja wola na to przyzwoliła. I te czyny właśnie są no, z samej swojej natury po prostu wewnętrznie nieuporządkowane, no, chociażby dlatego, że one wykluczają z tej sfery seksualności to spotkanie mężczyzny i kobiety, czyli to, że mamy właśnie przez tą seksualność budować jedność mężczyzny i kobiety, oraz wykluczają dar życia. No, ze związku homoseksualnego nie będziemy mieć nowego życia, prawda? Nie pocznie się nam dziecko. Więc takie dwa istotne elementy związane właśnie ze współżyciem seksualnym, na które wskazuje Kościół, czyli budowanie jedności oraz właśnie otwarcie na rodzicielstwo, no tutaj są zaburzone w takim akcie. W związku z czym te same z siebie te zachowania są uznawane za złe, ale Kościół zawsze odróżnia osobę od czynu. I homoseksualiści są tak samo zaproszeni do życia w Kościele. Oni nie są wykluczeni, nie są ekskomunikowani, nie tworzy się jakichś oddzielnych enklaw, gett, grup dla homoseksualistów. Oni po prostu są zaproszeni do uczestniczenia w życiu Kościoła tak jak każdy inny. Oczywiście czasami potrzebują specjalnej opieki duszpasterskiej, bo na przykład z tymi skłonnościami ciężko jest im żyć, ciężko jest im pokonywać je za każdym razem, więc potrzebują dodatkowego wsparcia. Ale tutaj tak samo jak każdemu innemu możemy zalecić kierownictwo duchowe, stałego spowiednika, który będzie w stanie pokierować, zrozumieć, już być tą osobą, towarzyszyć jej i wspierać na tej drodze właśnie no, noszenia tego, no, mimo wszystko krzyża tych skłonności homoseksualnych. Ale właśnie mamy też przykłady, piękne przykłady takich osób ze skłonnościami homoseksualnymi, które żyją na co dzień w czystości, żyją w tej wytrwałości, potrafią przezwyciężać te skłonności homoseksualne dzięki właśnie życiu sakramentalnemu, modlitwie, wsparciu innych osób. I nie mają one jakby żadnego nawet oddzielnego miejsca w Kościele, są po prostu częścią Kościoła, tak jak każda inna osoba.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.